Witam was widzowie, zagramy dzisiaj w Magnes. Otóż taką grę. Dosyć ciekawa. Kolega mnie prosił, żebym nagrał. To nagrywam. Mm. Widzowie, zbieram teraz na nowy sprzęt i na GoPro i będę wrzucał, jak jeżdżę ciągnikiem, tylko już nie w tym roku, tylko w następnym roku przez wakacje. Więc no. I GoPro i sobie jakiś komputer, czy tam Xboxa, a na Xboxa sobie yy, pobiorę Windowsa jedenaście i, i będę tak grał. Bo po prostu gram na chrupie. Na laptopie, który nie wiadomo z jakiego jest roku. Jest tak... Nawet tego nie mogę nazwać, że jest zniszczony. Tylko po prostu ja nie wiem. Muszę wymienić w nim pastę termoprzewodzącą, może to pomoże. Teraz zagramy sobie w ten magnes. Ło? Czy to? Zagramy sobie w ten magnes, bo mnie kolega prosił. No, takie luźne granie dzisiaj. Jutro yy, będę chciał znowu wrzucić yy, yy, to no, jak to się nazywa? Yy, G T A San Andreas. Spróbuję wam nagrać z dźwiękiem, ogarnę. Spr- przynajmniej spróbuję to ogarnąć. No więc tak. Teraz sobie luź, lu, luźniejszy, takie granie luźniejsze, no. Bo inaczej się tego nie da nazwać. Dobra. Mm, pootwieramy jakieś te jajca. No jest jakiś legendarny.
Mm. Z Robloxa nie ma dlatego dźwięku, bo yy, mam wyciszonego i nie puszczam żadnej nuty w tle. Się po prostu z tym już o, nie chcę robić. Jutro będę nagrywał na pewno Farminga dwadzieścia dwa. Mam. Mam też L S A trzynaście, tylko muszę mody popobierać. Więc no. I tak. Jutro szkoła jest w ogóle. Mi się tak nie chce chodzić. Widzowie, wam tak szczerze mówię. Mm. No. Takie luźniejsze granie, a jutro G T A San Andreas, Farming dwadzieścia dwa. Mm. I L S A trzynaście bym wam nagrał. Tylko kurczę. Mm. Mm, mm, mm. Coś, coś, coś mi nie idzie właśnie z tym L S-em. Nie wiem dlaczego. Nie trybi, coś muszę mody popobierać i jeszcze coś mi tam nie trybi. No. No, także no. Widzowie. GoPro kupię, kompa. Pierwsze co to jest kompa kupię lepszego jakiegoś. Będę wam nagrywał. Będzie dużo wszystko lepsze. Będę miał więcej F P S-ów i w ogóle wszystko. Więc no. W ogóle ja mam dźwięk z tego, z Robloxa, jakbym włączył. Mm.
Kurde, na O B S-ie mi się coś spieprzyło. Jutro to zrobię. Dobra widzowie, ja już lecę. Takie luźne pogranie. sześć minut wam wystarczy, wrzucam to teraz na kanał. Elo.